Widzew Łódź kontra Legia Warszawa. Jeden z największych klasyków polskiej piłki już w niedzielę. Historia rywalizacji między Widzewem Łódź a Legią Warszawa to jeden z najbardziej elektryzujących rozdziałów polskiej piłki. Jej szczyt przypadł na lata 90., gdy oba kluby regularnie walczyły o Mistrzostwo Polski. Kulminacją tej rywalizacji był mecz 18 czerwca 1997 roku w Warszawie. Spotkanie, które przeszło do historii. Legia prowadziła 2-0 i miała tytuł w kieszeni, ale Widzew prowadzony przez Franciszka Smudę w 5 minut strzelił 3 gole, z czego decydujący w 90. minucie. Mistrzostwo pojechało do Łodzi. Dziś forma obu drużyn pozostawia wiele do życzenia. Zarówno Legia, jak i Widzew mają po 16 punktów. Warszawianie zajmują 10. miejsce, a Łodzianie są na 12. pozycji. Widzew liczył na lepsze wyniki po letnich transferach, natomiast drużyna ze stolicy zmaga się z brakiem regularności w zdobywaniu punktów, głównie przez grę w europejskich pucharach. Kto tym razem zwycięży w starym polskim klasyku? Widzew czy Legia? Dajcie znać w komentarzach.